Siemanko, z tej strony CS:Kaj0, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z sezonu drugiego Volleyball Managera na moim kanale. I dzisiaj zagramy sobie tylko jedno spotkanie, ponieważ gramy mecz towarzyski z Portoryko, także to będzie bardzo krótki odcinek. Ten odcinek będzie trwał 30 sekund. Cieszę się. Naprawdę się cieszę. W sumie to minutę z intrem. Dziękuję wam za oglądanie. Na razie. Cześć. What the fuck? Co to jest za odcinek? 40 sekund. Nara.